Do tej, do tej, do tej. Kawaii. Siema, proszę, kochaj mnie. Nie?
Mati jest super, G2 jest czaderskie, Insta w opisie.
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Mateusz. Dzisiaj gramy w grę, która nazywa się Life is a Game, czyli kolejna gra, w której będziemy robili coś od małego dzieciaczka i rośli, rośli, rośli jak na rośli? Rosnęli? Będziemy coraz więksi, jak na drożdżach. Mamy tutaj gówniaczka takiego małego, sobie chodzi i zobaczymy, co się stanie, jak klikniemy start. Możemy wybrać albo, że jesteśmy panią, albo chłopem. Dobra, zacznijmy, jesteśmy chłopem, nie? I co? Jaki jest plan? Choice. Czy ja mogę podjąć jakieś choice? Na czym to będzie polegało? Okej, czyli jesteśmy z rodzicami, tutaj siema. A, powinienem kliknąć choice, ale obsrałem swoich rodziców. Nie mogę skakać podwójnie, więc nie jestem w stanie nawet doskoczyć do tej drugiej butelki. Okej, choice? Okej. Nie wiem, co się zmieniło. Ale urosłem. Obsram swojego brata, w sensie nie tak dosłownie. A tutaj sobie pomaluję. P, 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 p. Zróbmy chuligana z siebie. P, p, p. Pomarzymy, pomarzymy, game over. Nie wiem, co mu zrobiłem. Kopa zasadziłem? Okej, do tego już dosięgnąłem. 3 razy pomalowałem i coś odblokowałem dzięki temu. Kapela rockowa? Jestem rockmanem. Fuck, wybrałem nie to. Powinienem wybrać, że jestem... Fuck, co ja robię? Co się tu dzieje w ogóle w tej grze? O co tu chodzi? Czy to jest fajna gra, czy głupia gra? Nie wiem, pouczę się, pogadam o komiksach z nim. Siema, witam panią. Get off. Okej, nie chcę z nią rozmawiać. Dobra, panienka, panienka, panienka. Get off, fuck. Nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie lubi. Dobra, może będziemy kogoś... Jezu, myślałem, że to się skończy zupełnie inaczej, nieważne. Przykryłem go kołderką, jestem jednak dobrym ziomkiem. Czemu mi spada tutaj... Aha, bo ja chyba... Nie wiem. Ślub? O co chodzi? Mogę walnąć głową? Nie mogę. Pieniądze. Czemu jestem smutny coraz bardziej? Co ja powinienem robić, żeby być zadowolony? Jeść? Dobra, wal się na łeb, nic ci nie pomogę. Ale no jak mam... Jestem coraz smutszy. Smutszy? Czemu mówisz takie randomowe słowa? Coraz smutniejszy, jaki smutszy. Boże, ale wstyd. Okej, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Co się stanie, jak mi zdrowie psychiczne spadnie do zera? Masz, dziewczynko. Nie mogę pomagać ludziom. Wezmę te kwiaty, to dla ciebie. Nie? Mogę wybrać Audi? Nie mogę? Mam depresję. Nie stać mnie, stać mnie. Nie wiem, o co tu się rozchodzi. Do kogo ja biegnę z tymi kwiatami? Nie do niej, nie do niej, do tej. Do tej, do tej, do tej. Kawaii! Siema, proszę, kochaj mnie.
Nie? Zagram chociaż na gitarce. Jezu, rzuciła mnie baba. Nic nie mam w życiu. Czemu? Nic. Wyszedłem na totalnego przegrywa. Choice. Dobra, chociaż sobie ten plakat ogarnijmy. O, pocieszyło mnie to. Witam. Nie wiem, zapłaciłem na małe dzieci. Na siłownię idziemy. Nie chcę być smutny! Nie chcę w to... Kurczę, jedzenie mnie uszczęśliwia, a pieniądze mnie nie uszczęśliwiają. Success! Jestem sukcesywny! Sukces osiągnąłem. Ale umarłem, dobra, nie wiem, nie wiem. Game over. Ta gra była tak chaotyczna, nie wiem, co się zadziało tutaj nawet. Ja jestem w ciężkim szoku, widzowie. Coś skakałem, tutaj coś porobiłem. Nie wiem. Dobra, spróbujemy sobie po prostu jeszcze raz. Tym razem zróbmy wszystkie możliwe decyzje. Zrobimy wszystko jak najlepiej. Ale nie jesteśmy na wszystkie butelki w stanie podskoczyć. Ach, może by mnie mama podrzuciła albo coś. Cholera, nawet nie zdążyłem choice kliknąć. Od teraz robimy same dobre decyzje. Choice, choice, choice. Okej, zjechaliśmy, chociaż tyle, ale no znów nie dotknęliśmy mamusi. Hops. A to nie jestem w stanie. A dobra, jestem w stanie. Zrobimy wszystko. Podskoczymy, podskoczymy, choice. Podskoczymy, podskoczymy. No dlaczego tyle czasu? Choice, choice. Podskok, choice, choice. Creativity nam wskoczyło. Okej, już brata zostawiam. Aha, zdążę. Wszystko, wszystko. Jestem najsmartniejszy, wszystko na świecie. Idziemy w to. Będę kujonem takim malowniczym. Patrzcie, Bob Ross. Siemanko, mówcie mi Bob Ross. To zostawiamy, bierzemy to. To zostawiamy. Aj, to kurde, ale posmutniałem. Pomogę ci, wariacie. Nie martw się. Pogadajmy z nią. Friend, mam frienda. Gdzie? Chwila. Chwila, ominęło mnie to. Co jest? Nie wiem, przykryję go kuderką, ale czemu nie mogę żadnych moich malarskich zdolności ulepszać? Bo cały czas wpadam w piłkę i mi piłka skoczyła na 9. Jakbym był piłkarzem, czemu nagle jestem piłkarzem? Nie chciałem być piłkarzem. Pieniądze i smutek. Dobra, muszę zjeść coś, bo inaczej będę... Aj, nie podałem mu, ale ze mnie menda. Za dużo rzeczy. Przeskocz. Dobra, omiń, jedzonko, zadowolony, siłka, zadowolony. Dzwonię do mojej kobiety, hej, kocham cię, dzięki, ja cię też. Biegniemy. Nie doskoczyłem, zajebiście, wszystko robię źle. Choice! Ty obronił! Jezus Maria, jestem nieudacznikiem. Kotka sobie tutaj ulepimy. Cały bukiet nie, taki jeden listek. Dzwonię do mojej ukochanej. Mam samochód, stać mi było. Mam minus $200. Świetnie, moje życie jest teraz udane. Ale autem jadę. Może kogoś potrącę niechcący? Ale nie mam dziecka. Nie, ja mam swoją kobietę. To nie jest ona. Ani ona. Znów spróbujmy z tą samą. Cześć.
Proszę, jestem piłkarzem. Ty szujo. Nikt mnie nie kocha, ale coś tutaj mam na trzecim poziomie. I wychodzi na to, że znów jestem nieudacznikiem. Tylko plus jest taki, że włosy mi odrosły? Nie, ale jest inny plakat. Dobra, dobra. Posprzątaj po swoim psie. Dzięki. Jestem kolejny raz piłkarzem. Zjedzone. Zjedzone, zjedzone. A to mnie łamie serce. Cholera. Jak mam kucnąć? Nie mogę kucać. Siłownia... Dobra, siłownia mnie ulepsza. Zadzwonię. A to mnie... Nie wiem. Podam ci teraz, podam ci. Gol! A bo jestem trenerem teraz. Super, udało mi się. Jestem $400 do przodu. Złotych, nieważne. Pomaluję sobie coś, obraz tak dla jaj. Nie stać mnie na to. Mógłbym to kupić, ale mnie nie stać. O, jestem teraz już zdziadziałym dziadem, ale doszliśmy dalej. I co? I nadal mam taką młodą koleżankę? Ojej. Ojoj. Na wózku zawalam. Mogę podskoczyć? Prawie umarłem. O nie, o nie. Książkę bierzemy. Zaraz umrę, zaraz umrę. Nie! Ugh, zawał! Wygląda, jakbym miał mieć zawał. Umrę na śniegu. Samotny. Tylko nie to. Nie gadaj. O! Should I start a new hobby? Czy to jest moja trumna? Czy ja umrę w trumnie? Gdzie jestem? Czemu on jakiegoś moonwalka robi? Ty! Jestem mumią. I pogrzeb. Ale nie umarłem. Z głodu. Żył jako słaby piłkarz. Lubił malować. Miał super przyjaciół i zawsze spędzał z nimi czas. Żył samotnie. Bez żadnej kochanej osoby wokół niego. Ludzie mówili, że miał zimne serce. Co ty chrzanisz jeden z drugim, bakłażany? On, I love you. All throughout my life. I was so thankful. Byłem bardzo wdzięczny. Nie wierzyłem w niego. Nie sądziłem, że byłby w stanie to zrobić. Ale co, że strzelić bramkę? I on tutaj się cofa w czasie. Byłem samotny, a potem zapomniałem o byciu samotnym. Przecież cię rzuciła, co ty chrzanisz? Co on jara? Tak szczerze, nigdy nie jeździłem tym samochodem zbyt często. Bałem się jeździć. Okej, czyli to był błąd. Ludzie popełniają błędy. Czy muszą mówić takie brzydkie słowa? Takie pełne nienawiści, bo nie trafiłem? Tutaj powinieneś był podać, nie? Zrąbałeś. Tutaj jaki błąd popełniłeś? Nie musiałem ci mówić tego wszystkiego? O co mu chodzi? Co on teraz ma regrety? Czasami nie potrafiłem malować tego, jak chciałem. No właśnie, nie wiem. Chciałem, żeby został painterem, nagle niechcący łapałem wszystkie piłki i cholera jasna. Dobra, zobaczymy teraz na sam koniec jako baba. Czy jako kobieta popełnimy lepsze życiowe decyzje? Popełnimy <clears throat> zbrodnie. Przepraszam, nie wiem, kto to beknął, ale to chyba wy, więc się uspokójcie. O! Wow!
Teraz będę miał wszystkie butle. Nie wiedziałem, że mnie mogą nosić. Zrzućcie mnie na zjeżdżalnię. Siu! Zajebiście. Braciszku kochany, już ci pomagam. Pomaluję też całą chałupę. Będę miał wszystko. Będę najlepszy we wszystkim. Siup, siup, siup. Game over, nie martw się. Jeszcze 5, 6, zdążę. 7, 9. Mamy to, mamy to. Jestem smart. I tym razem będę najlepszym piłkarzem świata. Piłkarką! Jestem kobietą. Dobra, muszę trenować za każdym razem jak mogę. I tutaj też zdobywać piłkarskie rzeczy. Tutaj zdobywamy. O, ile piłków! Ile piłków? Przeskoczymy nad tym. Kurczę, zapomniałem pogadać z koleżankami. Mam koleżankę. I tutaj też będziesz miał... Get off, ty szmulo. Fuck, nie chcę, ja chcę być piłkarzem. Chcę być piłkarzem. Masz. No czemu nikt mnie nie lubi? Walcie się na ryj. Nie muszę was lubić, będę najlepszym piłkarką świata. Dobra, mamy to. Jest! Będę najlepszy na świecie. Trzymajcie kciuki za mnie. Będę super. Podam ci, nie martw się, podam ci. New friend! Mam przyjaciela wreszcie. I trafię. Jeszcze sobie tutaj szybko potrenuję przed tym strzałem. Pieniądze, pozdobywajmy troszkę. Będzie nas stać na coś. Jedzonko. Będę smutny, ale... Okej. Kurwa mać, no strzel tę bramkę, co ty nie potrafisz? Nie martw się, aha, nikt mnie nie kocha. Zajebiście, nie kupuję żadnych kwiatów, walcie się na ryj. Co, będę kwiaty kupował? Jeszcze czego? No jeszcze czego? Żenada. Myślą sobie, że ja będę kwiaty komuś dawał. No, no, no. Nie potrzebuję. A mogę sobie trenować piłkę? Ja nie potrzebuję przyjaciół. Choice? Dobra, mogę sobie z tobą pogadać. Hej, jestem piłkarką dobrą. Aha, nie kochasz mnie. Nikt mnie nie kocha, widzowie. Nie wiem dlaczego. A ty mnie pokochasz? Ty mnie pokochasz? Aha. Nikt mnie nie kocha. Dobra, nie potrzebuję przyjaciół. Jestem najlepszą piłkarką świata. Teraz jak nie trafię, to znaczy, że jestem cymbalista. Nieważne. Smutne są tutaj chmury nad mą głową, ponieważ jestem totalnym dziadem i cholera jasna, nie wiem, mogę zadzwonić do kogoś. Siema. Macie pieniążka. Teraz? Co ty tak skaczesz powoli? Co ty kurwa za żabą jesteś? Przepraszam cię uprzejmie. Idź na siłkę. Jezu, ona tak skacze powoli, mam tyle pieniędzy. Dobra. Lonely Gourmet. Nie wiem. Teraz troszkę sobie pojem, będę chyba szczęśliwszy. Hot doga zjadłem, zadowolona. No a jaki miałem wybór? Nie kopać? Mam piłkę na full. Może powinienem strzelić wtedy. Ech. Stara baba nic nie osiągnęła w życiu. Jestem jeszcze gorszą piłkarką niż byłem przed chwilą.
A, pomogę ci. Na wózku, na wózku, na wózku. No skacz na tym wózku. Ale życie mi się żyje dobrze. O nie. Zara chyba będzie magik robiony. Fuck. No i GG. Nie dojdę, nie dojdę, umrę, umrę. A nie, doszedłem. Skończy się to w ten sam sposób, ale no nie udało mi się nic. Widzowie, jestem chyba do dupy w tę grę. Starałem się. You, if you are a woman. No i jestem i co? I nie osiągnąłem zupełnie nic, tak samo jak byłem chłopem. Następnym razem wierzę, że się uda. To wymaga troszkę umiejętności, bo tak jak w życiu. Żyła jako biedna piłkarka, piłkarowa. Była bardzo sfokusowana na graniu w tę piłę. Trzymała dystans od przyjaciół, no niestety tak wyszło, nie jestem w stanie. Nie miała nikogo, kto ją kochał, no nie wiem, nie umiem tego zrobić. Mówiła, że nie ma serca. Mówili, że nie ma serca. She. Jezu, znów będę musiał się cofać w czasie. Zimna? Co oni o mnie wiedzą? O kurde! Nawet jeżeli ich trenujesz, idioci będą idiotami. To jest wina idiotów. No jaka wina trenera, że nie trafił piłkarz, nie? To jest prawda. To nie wina Brzęczka, że Robert Lewandowski jest dziad. Mówię, że jest ktoś dla każdego, oprócz mnie. No, tutaj dwa razy została odrzucona. Sadgę. Czemu nie biegasz? Nie rozumiem. Nie pamiętam twojej twarzy, nie żebym tego potrzebowała. Tiom. Przyjaciele bardziej jak obcy. O mój Boziu. Byłam żałosna przez piłkę nożną. Moja rodzina, przyjaciele, straciłam ich przez piłkę nożną. No póki co tworzę samych przegrywów, którzy nic nie osiągnęli. Ale wbiłem level, tylko pytanie, co te levele robią? Tak więc ja bardzo wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się odcinek podobał i trzymajcie kciuki za, nie wiem za co. A, za to, żeby następnym razem się udało. Bo jeżeli jeszcze raz skończę jak przegryw, to będzie mi smutno. Także dzięki i do następnego, heja!